Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nagrałem sobie dzisiaj unboxing. Zaraz zobaczycie czego. Trzeba najpierw odpakować tą wierzchnią warstwę. Tutaj jakieś papierki, co to jest? Fakturka, to nieważne. Mamy odpakowane. Tak się prezentuje to na razie. I mamy słuchaweczki spcgear. O, tutaj widzę, że kurier dbał o paczuszkę. Zobaczcie sami, tutaj widać, że dbał. Słuchawki spcgear Viro. To zobaczmy, co jest w środku. Tutaj profesjonalne nagranie telefonem komórkowym. Oczywiście. Teraz tak. Odwrócimy sobie tak. Tutaj ta faktura przeszkadza. I pyk. To się otwiera. Proszę bardzo. I wyjeżdżają same słuchaweczki. Coś tu jeszcze jest w środku? O, kabelki. Teraz pokażę wszystko po kolei, co było w środku. Tak, w środku znalazła się jedna para gąbeczek. Wymienię. Tutaj są skórzane założone. Tutaj są takie materiałowe. Te materiałowe, z tego co wiem, w nich mniej poci się ucho przy dłuższych sesjach gry oraz są po prostu dla mnie wygodniejsze, więc ja wolę te materiałowe. Znalazł się tak mikrofon, zaślepka do wejścia do mikrofonu, jedna przejścióweczka na zwykłego jacka, tutaj druga przejścióweczka na combo jacka, tutaj instrukcja obsługi, naklejeczki oraz same słuchawki. Słuchawki się prezentują następująco. To jest, o, widać mnie z rana, tutaj widać moją koszuleczkę, no ale nie mam jak tego pokazać, bo nie widać tego aż tak bardzo. No ale tutaj znajduje się logo, o, widać delikatnie, o, teraz logo spcgear, z drugiej strony to samo.
Tutaj jest napis spcgear. Słuchawki się prezentują następująco. Także to by było na tyle. Taki króciutki unboxing. Krótki, a treściwy. Siemano.